Dzień dobry, dzień dobry kochani. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do filmu o masażu. Będzie o masażu. Jakiś czas temu na profilu facebookowym umieszczałam taki post o tym, co masaż może dla nas zrobić. Dzisiaj o masażu wszyscy wiedzą, że jest Kobido i uwaga, wszyscy Kobido będą się musieli mocno zastanowić, gdzie się szkolili, bo główna placówka szkoleniowa zastrzegła nazwę i w końcu zrobi się porządek na rynku, bo nie każdy masaż Kobido to jest Kobido. I nie każdy masaż, który ma wywołać efekt terapeutyczny, liftingujący, relaksujący, musi się nazywać Kobido. Tych masaży jest bardzo dużo i naprawdę technik pracy, którymi można wywołać efekt liftingu, relaksacji, odprężenia jest bardzo dużo. I na tą relaksację i odprężenie ja dzisiaj zwrócę największą uwagę. Dlatego, że myśląc o masażu, często też w gabinecie to o tym mówimy, że to jest po to, żeby rozdrobnić cząstki przemiany materii, tych zbędnych produktów przemiany materii i wyprowadzić je do węzłów chłonnych, żeby się odtoksyczniła skóra, żeby poprawić krążenie, poprawić jędrność, nawilżenie, dotlenienie, dożywienie, po prostu wrócić to takie życie w tkanki. A ja bym chciała dzisiaj zwrócić uwagę na coś, co jest niezwykle ważne, czyli komponenta stresowa. Stres mamy dookoła siebie i będziemy mieć, bo on zawsze z nami był. Mówi się o stresie, że to brud. Trzeba go regularnie zmywać. Czyli znaleźć dla siebie technikę, która pozwoli nam odprężyć się, wyciszyć. I masaż jest jedną z takich technik, gdzie możemy nasz układ przywspółczulny włączyć, żebyśmy weszli w tak zwany stan relaksacji i trawienia. Ponieważ my najczęściej jesteśmy w sytuacji i w tej opcji walcz, uciekaj, niestety niektórzy jeszcze zamroź się, a my chcemy uruchomić nerw błędny do tego, żeby wyczyścić nam mózg, zrobić taki totalny reset bazy, żeby chociaż na chwilę przestała ta gonitwa myśli nas zadręczać, żebyśmy mogły odetchnąć głęboko. Ja w trakcie tego masażu, jak widzę, że nawet ktoś mocniej oddycha albo przełyka ślinę, to już jest dowód na to, że nerw błędny zaczyna działać. Też te śmieszne odgłosy, że zaczyna nam burczyć w brzuchu, jelita jakoś pracują in, e, nadmiernie, co stresuje klientów, a zupełnie niepotrzebnie, bo my właśnie to chcemy uruchomić. Właśnie dzięki temu, że my wpłyniemy masażem na nerw błędny, to uruchomimy tą cudowną y, sytuację tego stanu relaksacji i trawienia. Mówi się o tym, że jeśli my poczujemy ten stan tej chwilowej relaksacji, to nauczymy się też tego stanu i będziemy go próbować powtarzać, że będziemy potem szukać takich sytuacji w naszym życiu, żeby znowu poczuć ten luz. I to jest bardzo ważne i to jest bardzo potrzebne, bo stres, tak jak już wspomniałam, kradnie witaminy, kradnie hormony. I mm, po serii takich endokrynologicznych szkoleń, które odbyłam, okazuje się, że jakbyśmy do tego tematu nie podeszli, czego byśmy w tym temacie nie szukali, przyczyn, dlaczego tak się dzieje, to u podstawy jest stres. Więc y, trzeba robić porządki i zróbmy porządek ze stresem. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za wysłuchanie filmu. Zapraszam do, do kanału YouTube'owy i zapraszam do gabinetu na relaksujące masaże z, z wykorzystaniem technik opartych na e, działanie na nerwy e, czaszkowe, e, czyli relaks już w samym słowie. Do zobaczenia. Pa!